Cześć! Dzisiaj kilka wskazówek na temat przygotowania sosu na pizzę. Do naszego sosu najczęściej wybieramy pomidory z puszki w całości lub tak zwaną polpę. Pamiętajcie, by za każdym razem dobrze odsączyć pomidory z nadmiaru wody. Jeżeli używamy pomidorów z puszki w całości, najlepiej rozgnieść je ręką na sitku, odsączyć z nadmiaru wody i potem przełożyć do miski. Polpa właściwie po odsączeniu nadaje się już jako sos, nasza baza na pizzę, a pomidory w całości należy dokładnie rozgnieść ręką. Ewentualnie, jeżeli chcecie użyć blendera, to na najmniejszych obrotach dwa trzy razy delikatnie je zmiksować. Wodę z pomidorów można użyć do rozcieńczenia sosu, jeżeli będzie za gęsty. Należy pamiętać, że trzeba unikać sytuacji, w której sos będzie za rzadki i woda będzie zbierała się na pizzy. Do sosu dodajemy około jednego procenta soli w stosunku do jego wagi. W przypadku włoskiej pizzy opcjonalnie dodajemy do sosu bazylię, a w przypadku pizzy amerykańskiej New York Style dodajemy oregano. Przygotowując włoską pizzę napoletanę, nie dodajemy do sosu cukru, natomiast robiąc pizzę amerykańską New York Style warto ten cukier dodać do smaku. Opcjonalnie na końcu w przypadku sosu włoskiego na pizzę można dodać oliwy z oliwek. Pamiętajcie tylko, by używać produktów wysokiej jakości, słodkich pomidorów włoskich, które same w sobie nadadzą niepowtarzalny smak waszej pizzy. Mam nadzieję, że te wskazówki okażą się przydatne. Do usłyszenia. Cześć!